Cześć, nazywam się Natalia Modzelewska. Od ponad 5 lat trenuję street workout. Jestem mistrzynią świata z 2018 roku oraz czterokrotną mistrzynią Polski. Dzisiaj wraz z chłopakami z Tarczyński Protein Team przygotowałam trening kalisteniczny, czyli taki, który będzie opierał się na ćwiczeniach z masą własnego ciała. Także zapraszam Was do sprawdzenia się, ale najpierw rozgrzewka. Przygotowałam również dla Was challenge. Waszym zadaniem będzie zrobienie L-sita na czas. Swoje filmiki wrzucajcie w komentarzach pod postem, oznaczajcie profil tarczyński.pl. Osoba z najlepszym czasem zgarnie nagrodę.
Natalia, powiedz nam, jak wygląda Twój codzienny trening?
Mój codzienny trening trwa około 2-3 godziny. Opiera się na elementach statycznych i dynamicznych, gdyż trenuję freestyle, czyli jest to połączenie jakby tych dwóch aspektów ze sobą. No i tyle, no.
Okej, a powiedz mi, jak bardzo zmienia się Twój trening w momencie, kiedy przygotowujesz się do zawodów?
W momencie, kiedy przygotowuję się do zawodów, na pewno zwiększam intensywność i na pewno też trenuję jakby stricte pod zawody ten mój układ, czyli jakieś kombinacje elementów, jakieś kombosy u nas tak zwane. No i wtedy cały czas jakby powtarzam to samo, żeby na zawodach było to automatyczne.
Okej, rozumiem. A powiedz mi, jakie dałabyś wskazówki osobom, które dopiero zaczynają, planują podjąć przygodę z kalisteniką?
Przede wszystkim musicie uzbroić się naprawdę w dużą cierpliwość, gdyż no, jest to dosyć długotrwały proces i na początku możecie nie widzieć tak efektów, bo pojawią się one po pewnym czasie, tak jak w każdym sporcie. No i przede wszystkim czerpcie z tego frajdę, zabawę, no bo to jest właśnie street workout.